Więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku tutaj z gry Hero 0 PL25, tak. Ostatnimi czasy robiłam dosyć sporo live'ów tutaj, no w sumie chyba 3, ale takie długie live'iki z tej gierki i widzę, że wam się spodobało. Pod ostatnim live'em wczorajszym było chyba około 30 łapeczek w górę pod live'ikiem, więc naprawdę to jest spoko wynik, w sumie nawet bardzo spoko. Dobra, jeżeli chcecie taką serię może, napiszcie mi w komentarzu i myślę, że jest coś takiego do zrobienia. Dobra, więc dzisiaj taki pierwszy luźny odcineczek, jak widzicie mam 102 poziom. Powiem, że staty mam troszeczkę takie, troszeczkę słabe, ale nie musicie mi tego mówić, bo dobrze o tym wiem. Ale po prostu na razie jakby wbijam tutaj levelek, potem się skupimy bardziej na statystykach. Dobra, zrobiła nam się misja. Dzisiaj mamy podwójne monetki, jakby ktoś nie wiedział. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 15 kwietnia. Pewnie też wstawię to w tym dniu, tylko jakoś wieczorkiem. Dobra. Klikamy szybko jakąś misyjkę, żeby was tutaj nie zanudzać. Dobra, może być ta. Treningi już wszystkie dzisiaj zrobiłam. Chyba że jeszcze mam tutaj sobie... No, jeszcze mogę tutaj sobie wziąć, ale to później. Teraz nie będziemy tego robić. Dobra, jeżeli chodzi o kryjówkę, to odbierzemy sobie tutaj expiki w ogóle. Tutaj na live'ie was się pytałam, co sobie zrobić, najbardziej się opłaca i doradziliście mi bar sportowy, więc zobaczymy, <laughs> jak będzie się sprawdzać. Tutaj będę musiała czekać 2 dni, ale to się wszystko zobaczy. Na razie się buduje tutaj bar, jeszcze 14 godzin i na razie moja kryjówka wygląda tak. Nie wiem, możecie ocenić, czy dobrze, czy źle. Mi się wydaje, że nie jest najgorzej. Dobra, możemy sobie tutaj porobić jakieś ataczki. Jak widzicie, już tutaj mam zrobione wszystkie te 20, ale możemy sobie jeszcze dodatkowe porobić, żeby tą sławę sobie pozbierać szybko. Ostatni atak. Dobra, akurat nam się to nie zrobi, bo byśmy przegrali raczej. Dobra, robimy sobie tak, dobra. W ogóle też mam troszeczkę zaległości, jak mam być szczera, w zadaniach nadzwyczajnych, więc też możemy zaraz sobie coś porobić. Plan na ten odcinek mam taki, że jeszcze możemy teraz zrobić sobie jakieś ataki szybko. Tutaj raczej nie porobimy, bo troszeczkę są od nas lepsi, ale możemy spróbować tutaj tego ziomka sobie zaatakować. Ale raczej... Dobra, wygraliśmy, lol. Nieźle, nieźle. Na farcie. Możemy jeszcze zaatakować tego, ale raczej będzie ciężko.
LOL! Dobra, wygraliśmy. Pomijam, żeby was tutaj nie zanudzać oczywiście. Mam tutaj też rzutki, okej. Zrobiła nam się misja, to szybko odklikamy. Tutaj jakaś... W ogóle też koniecznie piszcie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to piszcie w komentarzach, ile macie procent w evencie, bo zostało 9 godzin, mi zostały 3 łotry, kumacie to. Troszeczkę słabo, najwyżej pominę za te oponki, bo teraz dropię taki fajny pecik. Tutaj porobiliśmy, teraz możemy porobić szybko jakieś ataczki. Tutaj mamy jakiegoś ziomka. Ładnie wchodzi, 100 honorku prawie. Teraz w ogóle tak mnie ludzie atakują tutaj i tak mi honor zjeżdża w dół, że troszeczkę przypał, ale zobaczcie, jaki jest mój bilans. Przegrany, przegrany. Dużo tych przegranych jest. <laughs> No ale cóż, dobra, jeszcze możemy raz go zaatakować chyba. Dobra, pięknie, pięknie. Dobra, myślę, że z ataczkami to jest tyle na ten odcinek. Tutaj mamy... No, troszeczkę porobiliśmy. Dobra. Więc możemy się wziąć teraz powoli chyba za zadanka nadzwyczajne, tak myślę, bo to też przygotowałam na odcinek. Zobaczymy, czy w ogóle coś mi tutaj <laughs> uda się zrobić. Tutaj za 2 dni będziemy mogli zrobić takie, tutaj za 4 dni. Dobra, więc obczajmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy chyba 100. level, z tego co pamiętam, więc to na razie możemy zostawić. Z tego co pamiętam, to tutaj mamy najniższy, tu mam 93, dobra. To powinno pójść. Zobaczymy. Dobra, to pójdzie, dobra. Ale dobra, usuwamy to sobie. W ogóle też mam tutaj tak jakby taki tutaj bajzer trochę <laughs> można powiedzieć. Tutaj też, ponieważ następny Hero Kun to jest właśnie sprzedawanie tych itemków i sobie tutaj trochę przygotowałam. Też się zastanawiam, czy tutaj sobie nie odblokować tego, ale to się zobaczy. Dobra, lecimy dalej chyba z tymi atakami. Tutaj będzie już wyższy level, 95. Tutaj to nawet nie patrzę. Tam mamy 100 i tutaj mamy który? 95, dobra. To możemy tam spróbować, możemy tutaj. Fajnie jakby poszło. Będzie ciężko, ale dobra. A jednak nie, dobra. 6K nam zostało. Gicik, gicik. Szybko misyjka oczywiście. Lecimy dalej. Dobra, idzie to jakoś, idzie, idzie. Zaraz pecik nam wbija 27 level. To też powinno pójść. Dobra, poszło. Tu już będzie, tutaj będzie 97, jakaś broń, dobra. Możemy zrobić tak, że po prostu sprzedamy sobie te rzeczy.
Tu mamy jakieś niby lepsze budki, ale to nam daje dużo, dużo tej siłki. Nie wiem, nie wiem. Dobra, możemy spróbować tutaj też. 95. To nie wiem, czy pójdzie. Tak średnio w sumie. Ile on bije? Ajej. Tutaj mamy 4, 5%. On ma... Może jakiś krycik? 13, 8. Dobra, pomijamy, pomijamy. 3, 2, 1. Dobra, wygraliśmy. Najsik. <laughs> Zobaczymy te skarpety. Niewidzialne buty skarpetek przyjaznych zwierzętom. Tutaj też nam siłę daje, wszystko nam siłę ostro daje. A tego byśmy nie chcieli. Tutaj mamy setny, więc to będzie ciężko. Tutaj mamy 97. 500 HP nam zostało, ale farta mamy. I tu będzie setny. Nie, 98. Jakoś idzie to. W sumie nawet nie spodziewałam się, że tak dobrze. I tu mamy setny, dobra. To może mamy 3 setne levelki. To możemy spróbować tutaj. No i niestety. Na razie. Więc to tak zostawiamy. I tu mamy jakiś, no nie wiem, trochę dużo siły, ale dobra, możemy to nałożyć. Możemy to nałożyć, co nie? No i co? Pozdrawiam też moją drużynkę tutaj, Archonek Family. Zobaczymy, czy mamy jakieś prośby o bateryjki. Akurat mamy od Archonka, więc <laughs> pomóż wszystkim oczywiście. Oczywiście też proście mnie o bateryjki, pomagam wszystkim, tylko musicie mieć mnie chyba w znajomych, więc jak ktoś nie wie, jak dodać mi do znajomych, to po prostu wpisujecie tutaj mój nick, czyli Freshka, Freshka. Pokażę to na jakiejś tutaj randomowej osobie i tutaj macie w prawym dolnym rogu dodaj do listy znajomych. Dodajecie i możecie prosić mnie o bateryjki tutaj, więc mi się wydaje, że spoko opcja. <laughs> Dobra, kończy nam się misja i powoli będziemy też kończyć odcineczek. Dobra, treningi jakieś nam się trafiły, git. Dobra. Dobra, więc dzięki wszystkim za oglądanie. Będziemy powoli tutaj kończyć ten krótki, chciałam powiedzieć, już 10-minutowy odcinek, myślę, że z tego wyjdzie. Jeżeli wam się spodobało, to też możecie zostawić subskrypcję, ponieważ wtedy nie ominą was żadne live'y, ponieważ będzie ich teraz dosyć dużo, muszę przyznać. No i chyba tyle. Możecie też zostawić łapeczkę, fajnie jakbyśmy wbili pod tym odcinkiem, nie wiem, 15 łapeczek by było fajny cel. W sumie jak na live'ie było 30, to myślę, że na odcineczku 15 spoko próg. Dobra. I też mam do was takie pytanko, jeżeli byście chcieli jakiś tutaj odcinek bardziej z kryjówki, bo jakiś taki odcinek z kryjóweczki czy coś, to też możecie pisać. No i co? Ja będę się z wami żegnać, dzięki za oglądanie i do następnych odcineczków. Siemaneczko.